Odpowiedzialności materialnej za szkody powstałe w mieniu w wyniku użycia środków przymusu bezpośredniego.
Kurwa, jakie zomo.
Uwaga! Tu policja! Na podstawie przepisów prawa wzywa się uczestników zgromadzenia do zachowania zgodnego z prawem. W przypadku niepodporządkowania się poleceniom wydanym przez policję zostaną użyte prawem przewidziane środki przymusu bezpośredniego w postaci pałek służbowych, wodnych środków obezwładniających, gumowych pocisków niepenetracyjnych i środków chemicznych. Uprzedzam, policja nie ponosi odpowiedzialności materialnej za szkody powstałe w mieniu w wyniku użycia środków przymusu bezpośredniego. Ponadto wzywa się do opuszczenia miejsca zgromadzenia osoby postronne, posłów, senatorów oraz inne osoby posiadające immunitet.